Dzisiaj poopowiadamy Wam, dlaczego warto jeść owoce i warzywa, w szczególności maliny, poziomki, czereśnie i gruszki.
I warzywa. Jagody.
Tomek, powiedz mi, jak to się stało, że zacząłeś jeść maliny i owoce?
Generalnie yy, maliny mają dużo, dużo, dużo witamin.
Mało kto wie, ale maliny mają dużo garbnika i substancji, które mają działanie przeciwwolnorodnikowe.
<laughs> Poza tym są bardzo smaczne. I na pewno są zdrowsze niż niejedne słodycze, jakie możemy kupić w sklepie. Nie mają tej całej chemii. Mają jedynie ołów, jeżeli samochody blisko jeżdżą.
Tak. Pamiętam, jak kiedyś z mamą zbierałem maliny do takiego małego...
Do skupu.
do skupu, tak. Ja zebrałem trzy słoiki, a mama cztery. I słuchajcie, dostałem, pamiętam, to było w latach dziewięćdziesiątych, to taki słoiczek, dostałem cztery złote.
Także widzicie, się opłaca.
Opłaca się i naprawdę.
O, mięśnie grzbietu wzmocniłeś.
Tak, trochę mnie tam bolały potem korzonki, ale już machnąłem ręką, jak to się mówi. Ale całe miałem ręce w malinach w ogóle, aż lizałem, mam, mam, mam. <laughs> Takie, takie smaczne były.
Samo zdrowie.
A ile ja przy okazji tych malin jadłem, to już, to już moje.
Samo zdrowie. Michał, powiedz, dlaczego tak te owoce takie są dobre? Dlaczego, dlaczego tak powinniśmy je jeść?
Słuchaj Tomek, owoce są dobre, bo są zdrowe, tanie, naturalne. Yy, na, najpierw to, że są dzikie. Dzikie owoce są bez żadnych upraw, bez żadnych fosforanów, bez żadnego G M O, bez żadnej chemii. Są naturalne, jak Pan Bóg stworzył. Dlatego warto je jeść.
O, dobry argument.
Nie, i jeszcze taka jedna uwaga, bardzo ważna. Owoce powinno się jeść rano, tak do godziny dwunastej, ponieważ potem one zalegają w żołądku i gniją. Dlatego warto jeść wcześniej.
A to jest bardzo nieprzyjemne. Jak wiemy, jak, jak jedzenie nam zaczyna zalegać w przewodzie pokarmowym, mogą brać się różnego rodzaju bąki, jakieś śmierdzenie z buzi. No, a przyjdzie się całować z dziewczyną, no to...
Sami wiecie. To co, kończymy nasz dzisiejszy odcinek.
O... Dziękuję Ci, Michale.
Dziękuję, było mi bardzo miło.
Dziękuję.